Dzisiejsza konferencja jest poświęcona firmom z branży metalowo-odlewniczej z naszego regionu, ale również potencjalnym kontrahentom dla naszych firm. W związku z tym to jest konferencja, na którą również zaprosiliśmy przedstawicieli firm z branży metalowej, z branży odlewniczej z kilku krajów, przede wszystkim z Austrii, z Białorusi, z Rosji, z Ukrainy, z Rumunii i jest też przedstawiciel firmy ze Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Staramy się maksymalnie wspomóc nasze firmy w tym, żeby wychodziły ze swoją działalnością na zewnątrz, na eksport. Staramy się je wspierać je w szukaniu kontrahentów, w tym, aby uczestniczyli w misjach wyjazdowych, w targach zagranicznych, podczas których mogą zaprezentować swoją ofertę i mogą również szukać potencjalnych kontrahentów, potencjalnych partnerów dla swojej działalności.
Ziemia świętokrzyska dysponuje tu dużym potencjałem, zarówno tym technologicznym, który się ciągle rozwija dzięki wsparciu także samorządu województwa, ale także mamy dobre, konkretne plany na przyszłość w takiej dobrej symbiozie właśnie w tym świecie biznesu, wdrażania innowacji. Myślę, że możemy się tutaj dobrze zaznaczyć, pozyskać dobrych partnerów i przełożyć to nie tylko na dobre funkcjonowanie tych świętokrzyskich przedsiębiorstw tutaj czy za granicą, ale także na dobry rozwój ziemi świętokrzyskiej, nad czym nam bardzo zależy, a dzisiaj już pracujemy nad tym, jak w kolejnej perspektywie finansowej będzie to wyglądało, jak będzie to wyglądało w ciągle opracowywanej bardzo poważnie już strategii rozwoju województwa świętokrzyskiego do roku 2030.